Cześć! Dzisiejsza top lista jest nieco inna. Jak pewnie widzieliście po miniaturze i po opisie, tyczy się ona styczniowej wyprzedaży. Ale nie byłem w stanie wybrać tylko pięciu gier, które mógłbym Wam polecić, no bo jest ich bardzo dużo, więc postanowiłem podejść do tematu nieco inaczej i podzieliłem całość z grubsza na gatunki, które najczęściej są grywane, a także wyodrębniłem jedną kategorię, która jest stosunkowo nowa, ale myślę, że przez jakiś czas będzie miała bardzo duże znaczenie dla graczy. Uderzcie w dzwonek, pozostajecie w ten sposób z nami na bieżąco, no i pomagacie nam tym samym się rozwijać, a ja zapraszam Was na materiał. Przyznaję się bez bicia, że strzelaniny, które częściej określam mianem shooterów, są chyba najczęściej przeze mnie odpalanymi grami. Okej, może na równi z kolejnym typem gier z następnego podpunktu, o którym za moment, ale nic nie poradzę na to, że mam słabość do F P S-ów. Jakiś czas temu strzelankowy klimat na PlayStation sprowadzał się do tego, czy grasz w Battlefield czy w Call of Duty. Dziś z wielu powodów to pytanie jest trochę nieaktualne, ale to temat na zupełnie inny odcinek. Niemniej, jeśli celujecie w aktualności i najnowsze gry, to Call of Duty Black Ops Cold War jest tytułem dla Was. Bardzo sprytnie skrojona kampania dla jednego gracza, rzucająca nas w czasy zimnej wojny, no a w temacie multi ta gra ma praktycznie wszystko, co potrzebne. Dodatkowo aktualnie nowy kod dzieli nasz progres z trybem Battle Royale Warzone, więc poznawania map czy odblokowania broni i różnych dodatków jest tutaj od zatrzęsienia. A jeśli jednak lubicie nieco bardziej klasyczne, umieszczone w czasach drugiej wojny światowej strzelaniny, no to Battlefield pięć z dwa tysiące osiemnastego roku wydaje się bezpieczną opcją. Gra jest dziś, nazwijmy to, dokończona, w sensie otrzymała już całą planowaną zawartość, więc na przeczekanie do kolejnej odsłony B F A można sprawdzić piątkę. Choć w sumie to szesnastkę, bo tak chronologicznie Battlefield pięć ma właśnie realnie taki numer. Jeśli jednak lubicie bardziej wykręcone klimaty, zwłaszcza ze znajomymi w koopie, to Borderlands trzy jest idealne. Głupkowaty, ale pozytywny humor, rozległy świat i przede wszystkim absurdalna ilość różnych broni do znalezienia. I znów, z tego co mówili mi wkręceni w tę serię znajomi, to całość działa trochę tak, że jak polubisz ten świat, staniesz się z miejsca jego fanem. Natomiast dla graczy, którzy lubią grind i mają mocno zgraną i przede wszystkim ogarniętą ekipę do zabawy, no to Destiny z dodatkiem Poza Światłem może być tym, czego szukacie. Ja z Destiny po ponad tysiącu przegranych godzin w jedynce i trochę też w dwójce wziąłem rozbrat już jakiś czas temu z tą serią, no ale dzięki temu też wiem, że jest to trochę zero-jedynkowa gra, w sensie albo się od niej odbijecie, albo wsiąkniecie w nią bez reszty. No i też może poznacie przy okazji fajnych ludzi w party czacie. Część tego, co ma do zaoferowania Destiny dwa, można sprawdzić za darmo, ale to właśnie dzięki dodatkowi Poza Światłem otrzymacie dostęp do wszystkich aktualnych aktywności, najlepszego sprzętu i całej listy zadań i trybów rozgrywki. Ostatnią grą, którą chciałbym Wam polecić ze strzelanek, choć nie do końca jest to taka stricte strzelanka, to Star Wars Squadrons. I tu nie będę się jakoś za mocno rozwodził, powiem tylko, że jest to najlepsza gra, w której możecie polatać X-Wingiem, Y-Wingiem po stronie rebeliantów, a jako pilot Imperium śmigać różnymi TIE Fighterami. I serio, ta gra to jest mega odjazd, zwłaszcza że zarówno tryb single, jak i multi można ograć przy pomocy P S V R, a P S V R w tej grze to taka miazga, że ciężko to opisać.
Tak jak mówiłem, ogólnie nie ma lepszej gry w tej tematyce i kropka. Możecie mnie cytować. Platformówki i szeroko rozumiane gry przygodowe są drugim, chyba najczęściej pojawiającym się typem produkcji na mojej konsoli. Jakiś czas temu zacząłem je w pewnym sensie kategoryzować, a jednym z głównych kryteriów jest czas ich ukończenia. Nie jest jakimś wielkim sekretem, że gry z serii Assassin's Creed to prawdziwe pochłaniacze czasu. Z jednej strony mamy rozbudowaną historię głównego bohatera, nowy świat do poznania, a w przypadku ostatnich asasynów pewną regułą jest to, że w każdej odsłonie jest to inne miejsce, zarówno na Ziemi, jak i w odniesieniu do okresu historii ludzkiej, w której się rozgrywa. W przypadku części Origins jest to Egipt, no i tym samym chronologicznie początek historii asasynów, a Valhalla to okres podboju wikingów i tym samym nasza szansa na poczucie, no i trochę zrozumienie, w pewnym przynajmniej stopniu tego, co mógł myśleć sobie sławny Ragnar Lothbrok. I tak jak mówiłem, jeśli zależy Wam na tym, żeby grać jak najdłużej w odniesieniu wydane pieniądze i zakupiona gra, to asasyny mają to totalnie ogarnięte, tak na sto procent. Po prostu są długie. Trochę inną grą, ale też ze stajni Ubisoft jest Immortals Fenyx Rising i to jest rzecz, którą aktualnie ogrywam. I muszę przyznać, że bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie ta gra i aż się nie spodziewałem, jak bardzo pozytywnie. Ujęła mnie swoim humorem, całkiem ciekawym spojrzeniem na grecką mitologię i bardzo kolorowym, otwartym światem, który nie jest ani za duży, ani za mały. Taki powiedziałbym w sam raz. Myślę, że wielu z Was nie do końca jest przekonanych, czy sprawdzić tę grę, więc potwierdzam, bawię się przy niej świetnie i celuję w platynę, jeśli to jest dla Was w ogóle jakiś tam przelicznik oczywiście. Platyny za to raczej nigdy nie wbiję w czwartej części Crash Bandicoot, najwyższy czas, ale tylko dlatego, że jestem zbyt małym hardcorem. Gra jest świetnym rozwinięciem serii i oprócz Crasha można też wcielić się w niej w inne postaci, ale by wymaksować całość, wymagana jest ultra precyzja i skupienie chirurga, a ja po prostu nie mam na to nerwów aktualnie, albo w ogóle. Podobnie jest też u mnie z The Last of Us Part dwa. Szczerze to ta gra mną tak pozamiatała, zarówno pod kątem technicznym, w sensie <laughs> a propos tego, co widziałem, jak emocjonalnym, czyli to, co przeżyłem, że nie wiem, czy mam wystarczająco dużo siły, aby jeszcze raz zagłębić się w przygodę Ellie i no, innych bohaterów już bez spoilerów, bo wiem, że nie wszyscy grali. Druga część The Last of Us to bezapelacyjnie gra, w którą każdy fan PlayStation powinien zagrać, choćby dlatego, aby zobaczyć, co dało się wyciągnąć technicznie z PlayStation cztery. Platyna za to dawno już siedzi u mnie zarówno w Ghost of Tsushima, jak i w Days Gone. I tak mówiąc o tych platynach, to nie jest tak, że tutaj przed wami się chwalę czy coś w tym stylu, no bo na bank duża część z was ma ich więcej niż ja, ale dla mnie platyna zawsze wiązała się z taką grą, którą uważam za uber wyjątkową. W przypadku przygód Jina, jak i Deacona jestem w stanie z miejsca polecić obie te gry, jeśli jeszcze nie mieliście z nimi do czynienia. Pozostaje tylko kwestia, czy wolicie mknąć w błocie na motocyklu po lasach, czy na koniu wśród niesamowicie pięknych krajobrazów japońskiej wyspy Tsushima. Oba te tytuły uważam za fenomenalne, dlatego właśnie mam w nich platynę.
Jeśli chodzi o gry wyścigowe, to tak jak sprawdziłem, to zawsze jakaś znajduje się u mnie na dysku. Lubię bardzo jeździć samochodem w realu i sam wiem z doświadczenia, że granie w gry wyścigowe, o ile nie gwarantuje Wam w żadnym stopniu zdania prawa jazdy, to jednak uczy Was zasad tego, jak samochód zachowuje się na drodze. Mam tu na myśli, jak działają na niego prawa fizyki, gabaryty maszyny i najważniejsza nauczka, czyli kiedy hamować przed zakrętem. Dla fanów PlayStation synonimem gier wyścigowych jest nasza flagowa seria, czyli Gran Turismo, a w tym przypadku chodzi o odsłonę Sport. Nie wiem, czy muszę tutaj szerzej zaznajamiać Was z tą grą, no bo jest to mega znany tytuł. Zaleta wejścia dziś do świata Gran Turismo Sport jest taka, że gra od momentu swojej premiery otrzymała ogromną ilość usprawnień zarówno w kwestiach technicznych, jak i balansu rozgrywki oraz ilości dostępnych samochodów. Zabawy jest tutaj na setki godzin. Jeśli interesuje Was bardziej sprecyzowany sport motorowy, to świetną grą może być F jeden dwa tysiące dwadzieścia. Jakiś czas temu robiliśmy o tej produkcji materiał i powiem Wam, że byłem zaskoczony tym, że ta gra uczy nie tylko tego, jak śmigać bolidem po torze, ale pokazuje, jak wygląda konstrukcja wyścigów, jak są poukładane sesje treningowe, jak ustawić bolid, a nawet jako menadżer stajni, jak ułożyć swoim kierowcom plan rozwoju i treningu. F jeden dwa tysiące dwadzieścia bawi i uczy, uczy i bawi. Dirt pięć jest świetną alternatywą dla tych, co lubią duże prędkości, ale jednocześnie preferują luźniejsze podejście do ścigania. Na pewno dużym plusem serii Dirt są trasy znajdujące się, nazwijmy to, poza asfaltem, czyli wszelaki szuter, błoto czy inne nawierzchnie, na których można o wiele łatwiej wykonywać kontrolowane poślizgi. Jeśli natomiast motoryzacja to totalnie nie wasza bajka, ale jednak lubicie się pościgać na kolorowych trasach i też czasami wystrzelić przeciwnika na przykład jakąś fajną rakietą, czy przekąsić po drodze owoc łampa, no to nie ma lepszej gry niż Crash Team Racing Nitro Fueled. Przypominam tylko, że podobnie jak i zwykłe części przygód Crasha i jego przyjaciół, do najłatwiejszych ta gra nie należy, więc nie liczcie tutaj na lekką przejażdżkę po plaży, strasznym zamku czy kopalni. Szukanie skrótów i totalne skupienie podczas jazdy to tutaj podstawa. Pomimo tego, że nie ma tutaj zmiłuj, gra daje nam autentycznie dużo radości, więc też bez zbytniego stresu. W przypadku gier sportowych kilka razy już o tym wspominałem, ale wyrobiłem sobie o nich zdanie. Uważam je za świetnego asa w rękawie na wszelkich imprezach domowych lub jako sposób na udowodnienie wyższości swojego skilla na tychże. Rozumiem fanów na przykład FIFA, że co roku z wypiekami na twarzy czekają na to, co zostanie wprowadzone no i zmienione w ich ulubionej grze, ale często też widzę, że sami bardzo szybko orientują się w tym, co według nich powinno zostać jeszcze usprawnione albo wprowadzone. Niemniej FIFA dwadzieścia jeden to aktualnie ogrywana przez wszystkich część serii.
W tej pozycji może uderzyć. Gol!
W sumie ten sam system tyczy się N B A dwa K dwadzieścia jeden, czy dwadzieścia jeden, jak wolicie. I choć mowa tutaj o koszykówce, dalej są to gry, które dla zwykłych, y, graczy i zjadaczy chleba już teraz wyglądają świetnie. Można sobie spokojnie odpalić mecz i bez stresu popykać, ale to właśnie zawodowcy są w stanie wychwycić wszystkie te niuanse, aby potem dyskutować o ich racji bytu w grze.
Trochę luźniej sprawa prezentuje się w takim E A U F C cztery. Okej, dalej opanowanie parteru, czyli tak zwanego ground game, wymaga od nas pogrania i poznania całkiem unikalnego, e, systemu kręcenia analogiem, no ale zawsze możemy sobie włączyć mniej techniczny tryb, w którym parter odpada, a nam zostaje lutowanie z całej epy w głowę przeciwnika, żeby wygrać. Swoją drogą okej, może jest to trochę naciągane sportowo, ale skoro już mówimy o walce, no i o sztukach walki, no to nie znam lepszej gry w tym klimacie niż Mortal Kombat jedenaście edycja ostateczna. Jest to swoiste zwieńczenie i zamknięcie jedenastej części. Mamy tutaj świetną historię wraz z dodatkiem następstwa wszystkich zawodników, a rozpiska jest bardzo okazała, plus ci wszyscy unikalni kombatanci jak Terminator, Robocop czy Rambo, jak kto lubi oczywiście. No ale koniec końców Mortal to Mortal, pomimo lat ta gra dalej potrafi przynieść sporo emocji, stworzyć przyjaźnie i potem je popsuć. I choć tak jak mówiłem, może M K to nie jest dosłowny przedstawiciel gatunku sportowego, to już taki Tony Hawk Pro Skater jeden plus dwa jest grą sportową, jakby się na to nie patrzeć. Aby jednak nie tłamsić zbytnio gracza technicznymi aspektami kontrolowania deskorolki, gra potrafi nam wiele wybaczyć i rozgrywka bardziej idzie tutaj w stronę stylu arcade, gdzie na różnych torach czeszemy triki i szukamy różnych sekretów, bez przesadnego martwienia się o swoje kolana po ewentualnym upadku. Swoją drogą remaster Tony Hawk's Pro Skater jeden plus dwa uchwycił idealnie ducha pierwowzoru. Na pewnie starsi gracze pamiętają, jak kultowy był na szaraku pierwszy Tony Hawk. To świetna gra, która być może jak w nią zagracie, tak jak kiedyś u wielu młodych ludzi, spowoduje, że sami, jak zrobi się ładniej za oknem, podbijecie do jakiegoś skateparku w realu. Pamiętajcie tylko o kasku i ochroniaczach. Od momentu premiery P S pięć dodatkowym aspektem, na który warto zwrócić uwagę przy kupowaniu gier, jest to, czy dany tytuł umożliwia ulepszenie gry z wersji P S cztery na tą z P S pięć. Z taką zmianą bardzo często wiąże się sporo korzyści, ale też i zależności, o których trzeba pamiętać. Jeśli chodzi o te drugie, to wiele tytułów umożliwia taką zmianę za darmo, więc warto sprawdzać przy zakupie, czy dana gra oferuje taką możliwość. Na przykład na stronie internetowej PlayStation Store taka informacja znajduje się na obrazku z grą. Tak w ogóle to w temacie jak wybrać i ściągnąć odpowiednią wersję gry na P S pięć odsyłam Was do filmu, który gdzieś tu się pojawi, który ostatnio zrobiliśmy. Tam znajdziecie dokładny opis tego i warto zobaczyć to moim zdaniem, dlatego o tym wspominam teraz. Ale część gier, nawet tych, o których dziś już wspomniałem, posiada właśnie takie uaktualnienie. W przypadku FIFA dwadzieścia jeden, o ile nie zmienia się dużo w mechanice gry, tak grafika zauważalnie dostała przysłowiowego kopa. Widać to zwłaszcza w twarzach piłkarzy, no i żywotności kibiców na stadionie, w sensie jest ich więcej i się więcej ruszają. Dirt pięć to zabawa nawet w stu dwudziestu klatkach na sekundę, ale oczywiście do tego potrzebny jest też kompatybilny telewizor. Upgrade do P S pięć, jeśli chodzi o Borderlands i Assassin's Creed, y, to jest odczuwalny skok, jeśli chodzi o płynność rozgrywki, czyli znów mówimy tutaj o prawie niespadających stabilnych sześćdziesięciu F P S-ach. Immortals Fenyx Rising to także lepsze czasy ładowania i tak jak wcześniej zwiększona do sześćdziesięciu klatek na sekundę prędkość animacji.
Są jednak takie gry z P S cztery, które otrzymały trochę inne ulepszenie, które wykorzystuje moc P S pięć, a tym samym gry, podobnie jak wcześniej, działają płynnie w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. I dwa takie tytuły, o których mówiłem, to Days Gone oraz Ghost of Tsushima. Obie te gry śmigają teraz w ultrapłynnych sześćdziesięciu klatkach, co daje im nie tylko drugie życie, ale sprawia, że możemy praktycznie odkryć je na nowo i to nie jest żart. Różnica jest naprawdę odczuwalna i co więcej, nawet po graniu ich na P S cztery i tak powrócę do nich na P S pięć. A właściwie do Ghosta to nie mam co wracać, bo w sumie cały czas w niego gram dzięki świetnemu trybowi Legend. Gier w promocji styczniowej, które poczujecie, że działają lepiej na P S pięć, jest oczywiście więcej. Jest to tylko kwestia sprawdzenia, jakie gry usprawnili twórcy. Przyznam, że tak jak duża część graczy, tak samo ja zawsze czekam na wyprzedaże, aby upolować sobie jakieś gry, w które jeszcze nie grałem, albo gdy wychodziły, po prostu nie miałem na nie czasu, albo grałem w coś innego, więc ich nie kupiłem. Dzięki temu też nigdy, odkąd pamiętam, w sumie to nie miałem takiego odczucia, że yy, nie mam w co grać. Właściwie to zawsze miałem. Czasem pokończyłem wszystkie duże tytuły, które akurat miałem w planach, ale wtedy zawsze coś potrafiłem sobie znaleźć we własnej bibliotece i nawet jeśli to były mniejsze gry, no to pozwalały mi się one nie nudzić do kolejnego dużego tytułu, na który czekałem. Koniecznie dajcie znać, czy jest coś, co przykuło Waszą uwagę w styczniowej wyprzedaży, no a może w końcu udało się Wam właśnie upolować jakąś grę, na którą ostrzyliście sobie zęby od dłuższego czasu. Dziękuję pięknie za dziś i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!